Cześć siemaneczko, słuchajcie, jestem Gringo, a to jest właśnie odcinek mojego vloga. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o filmach, w nieco może odmienny sposób, ale zobaczcie sami.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone.
E, ostatnio, słuchajcie, siedzę ze znajomymi, no i co? I gadamy o filmach. No, zaskoczenie wielkie, oczywiście taki jest temat vloga, więc o czym mieliśmy rozmawiać. I wypływa temat Szybkich i Wściekłych siedem. No i mówimy, gadamy, gadamy i tak dalej. I nagle ktoś, wielki hejter, mówi, że to jest strasznie banalny film, że w ogóle jak można na coś takiego iść do kina i tak dalej, i tak dalej. I zaczyna się rozkręcać facet, nie? I skumajcie, koleś wyjeżdża mi z argumentem, że tam są tylko szybkie samochody, dużo eksplozji i piękne kobiety. What? Gościu, co ty gadasz? Jesteś facetem, tam jest dużo samochodów, wielkie wybuchy i piękne kobiety. To nie jest tylko, to jest aż. To po pierwsze. A po drugie, to jest blocbuster. Tak, to jest film, który miał odnieść sukces kasowy, to jest film, który miał zarobić ogromne pieniądze, to jest film, na który idziesz do kina na dwie godziny, masz się świetnie bawić i tyle. On nie ma rozbudzić w tobie jakichś, nie wiem, wyższych uczuć, nie ma, nie ma cię skłonić do myślenia, nie, on jest, to jest rozrywka tu i teraz, na miejscu, siedzisz w kinie, się dobrze bawisz i po to są te filmy. Ale namnożyło się teraz strasznie dużo wielkich krytyków filmowych, ludzi, którzy się po prostu znają na scenariuszu, na oświetleniu, na zdjęciach, na dźwięku. Wszyscy zaczęli nagle narzekać na dźwięk w polskich filmach, bo się tak świetnie na nim znają, ale jak wejdziecie sobie na YouTube, to dziewięćdziesiąt procent filmów jest źle udźwiękowionych. No, pewnie są to ci sami specjaliści właśnie, którzy tak się użalają na jakość dźwięku w polskich filmach. Ale nieważne. Słuchajcie, o co mi chodzi? Po prostu, jeżeli idziecie do kina na film, który z definicji jest banalny, tak, no Szybcy i Wściekli siedem, no come on. Film ma w tytule Szybcy i Wściekli to jeszcze siedem. Jeżeli czegoś wyszło siedem części, no to to musi być odtwórcze, no bo co jeszcze można wymyślić o Szybkich i Wściekłych? To jest siódma część, to wiadomo, że będzie banał. Wiadomo, że chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby było jeszcze szybciej, jeszcze głośniej i jeszcze bardziej, żeby byli wkurzeni ci ludzie, tak? Żeby jeszcze więcej było kobiet, jeszcze więcej samochodów. I to było, to dostałem w kinie, z tego się bardzo cieszyłem i cieszę się dzisiaj, jeżeli idę na jakikolwiek duży film, albo jeżeli idę na komedię, jeżeli idę na amerykańską komedię. Ostatnio byłem na Złych Mamuśkach, które polecał Rok. I co? I idę na taką amerykańską komedię i czego ja oczekuję od filmu? No chyba nie oczekuję wielkiego dramatyzmu sceny, jakiejś, nie wiem, wybitnej gry aktorskiej też za bardzo nie, bo nie ma pola do popisu, nawet jeżeli to są uzdolnieni aktorzy, bo scenariusz jest banalny i taki ma być. Mamy iść, mamy się pośmiać, gdzieniegdzie może popłakać, jak będzie dobrze zrealizowana scena i tyle. I tak też było, świetnie się bawiłem, naprawdę polecam ten film. Wbrew pozorom nie jest aż tak banalny, jak niektórym wielkim krytykom filmowym mogłoby się wydawać, bo porusza ważny problem. Ale słuchajcie, O co kaman? Są filmy, które mają nas pouczyć, które mają nas doświadczyć jakoś, które mają nas w coś rozbudzić, na przykład taki Marsjanin. Ja po seansie wszedłem z kina i miałem głowę pełną pomysłów, przemyśleń i to było super, to jest fajne, ale duża część filmów, tak jak, tak jak muzyki, nie wiem, gier, generalnie e, ogólnie rozumianej branży rozrywkowej ma nas po prostu bawić. To ma być dla nas przyjemność i nic więcej. Także nie doszukujmy się drugiego dna tam, gdzie go nie ma. Mało tego, tam, gdzie go być nie powinno. Po prostu, bo to jest szybko, łatwo i przyjemnie, bo takiego czegoś też potrzebujemy. Potrzebujemy czasami pójść do kina, odpocząć, zrelaksować się i nie myśleć za dużo. No ale na koniec może tak bardziej optymistycznie, słuchajcie, nie spinajmy się o takie rzeczy, to jest po prostu coś, co leżało mi na sercu od jakiegoś czasu i chciałem to z siebie wyrzucić. Mam nadzieję, że wysłuchaliście mnie do końca, jeżeli tak, to dziękuję wam bardzo, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć!
I'm in the Milky Way. You want me down on Earth, but I am up in space. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the seventies, but I'm a nineties bitch. I love it.